Siemandero, dzisiaj jest bardzo specjalny materiał, dlatego że w końcu nadszedł ten czas, kiedy ulepszam swojego peceta, głównie do gier, ale też do testów sprzętu dla Was. Mowa oczywiście o komputerze, który stoi za mną i przyszła pora na jego gruntowną modernizację. Jeżeli jesteście zdziwieni, to macie do tego jak najbardziej prawo, dlatego że to jest tak naprawdę komputer, na którym gram oraz dla Was testuję sprzęt, ze względu na to, że tutaj właśnie jest I O, którego używam, tutaj jest ta obudowa, której używam, a to, co stoi z tyłu, to jest wyciągnięta tylko płyta główna, procesor, RAM, dyski oraz karta graficzna, po to, żeby testować dla Was, moi drodzy, chłodzenia właśnie w standardowej obudowie, w której od pierwszego materiału z porównywaniami różnego rodzaju chłodzeń właśnie były one testowane. Dobra, zabieramy się za składanie w tej oto no, trochę jednak ładniejszej obudowie, bo zdecydowanie wyznaczającej najnowsze standardy, ale co będzie się znajdowało w nowej platformie testowej? Przede wszystkim no, nie postawiłem drugi raz na A M D, bo jeden komputer już mam z A M D i to całkiem mocnym, wydajnym, nowoczesnym siedem tysięcy dziewięćset X trzy D, dlatego no, za wszelką cenę chciałem tutaj drugiego kompa mieć na Intelu. No i oczywiście, że jak się domyślacie, padło na Intela, ale którego? i siedem czternaście siedemset K w zupełności wystarczy do tej platformy. czternaście dziewięćset K teoretycznie troszeczkę wydajniejsze, ale też zdecydowanie cieplejsze, a Core Ultra to wiadomo jak jest, tego tłumaczyć raczej nie trzeba.
Nie.
Co będzie się dodatkowo znajdowało oczywiście w tej nowej platformie? No tutaj musiała być odpowiedniej klasy płyta główna i nie inaczej jest w tym wypadku. Potężny Asus R O G Strix Z siedemset dziewięćdziesiąt E Gaming Wi-Fi. Długa nazwa, ale płyta mega wypasiona, bardzo rozbudowana z potężną sekcją, więc tak jak mówiłem, na niej nie straszna nawet i dziewiątka czternaście dziewięćset K. No ale poza samym Mobasem jeszcze trzeba by tutaj ramy, bo tutaj już wchodzą D D R pięć. No i ramy również wypasione tutaj będą zamontowane, będą to Lexary Aresy R G B, D D R pięć, tak jak już wspomniałem, czterdzieści osiem gigabajtów kit w dwóch kościach i zawrotne taktowanie siedem tysięcy sześćset megaherców na sekundę. Jak wyglądają tutaj opóźnienia? C L trzydzieści osiem to jest to pierwsze, a kolejne sobie najwyżej sprawdzimy już pod samym systemem. Pod Intela myślę, że będzie to naprawdę bardzo dobry wybór. No dobra, ale no też nowy komp to przydałyby się nowe dyski i tutaj mam prawdziwą petardę. No może niekoniecznie to, bo to będzie Adata Legends osiemset sześćdziesiąt dysk na system, terabajt. Myślę, że w zupełności wystarczy, ale do gier oraz do trzymania całej tej serówki dla Was, która, nie oszukujmy się, bardzo dużo zajmuje, a gry też coraz więcej zajmują, będzie przepotężny dysk od Lexara, jest to N M dziewięćset dziewięćdziesiąt O skromnej pojemności czterech terabajtów.
Ile kurwa?
Lecimy dalej z budową mojego nowego peceta do gier.
Wszystko pięknie i wspaniale, tylko tutaj ilość tej kabelkologii, głównie ze względu na chłodzenie, jest absurdalna. No nic, ja walczę dalej, a wy oglądacie to za sekundę.
Six and a half hours later.
Dobra, moi drodzy, nie było łatwo, ale jakoś się w końcu udało. Mamy ogarnięty cable management. Przy okazji sobie dorzucę jeszcze sieciówkę dziesięć giga, bo po prostu miałem, leżała mi. I e, od razu już na grubo do platformy do testowania kart graficznych wjeżdża e, karta, którą za niedługo e, będziecie widzieć recenzję na tym kanale. E, dobra, to cóż, ostatnie szlify, jak to mówią. Ok, moi drodzy, komputer jest złożony, no to teraz nadeszła chwila prawdy, czyli czy się uruchomi. Miejmy nadzieję. Pierwsze znaki już są, tutaj R O G świeci. Przycisk power i szykujcie gaśnicę. Nawet wszystko nam się świeci, ale zobaczymy, czy wstanie BIOS. Oby. Ha! Ostrzała! Patrzcie na to. Jestem troszeczkę w szoku, ale i pozytywnie mega zaskoczony. Nice. Dobra. <laughs> Widzimy się za sekundę. Moi drodzy, dodatkowo tutaj ogromna pochwała dla Lexara za to, że y, zrobił naprawdę spoczko pamięci, elegancko od razu od strzała. One udało się wytrenować na siedem tysięcy sześćset megaherców C L trzydzieści osiem i myślę, że potencjał jest jeszcze ogromny, żeby chociażby pociaśnić timingi, ale tym się będę bawił w, powiedzmy to, kolejnych materiałach, tym się zajmę w wolnej chwili, jak się nadarzy. No a teraz nie pozostaje mi nic innego, jak zainstalować system Windows jedenaście oraz w pełni skonfigurować nową platformę pod gaming. Ja jestem turbo ultra zadowolony już z nowej platformy, no wygląda obłędnie, zrobię Wam jeszcze kilka przebitek.
No i przede wszystkim wszystko ruszyło na strzała i nie było z niczym problemu, co troszeczkę mnie martwiło na samym początku, ale tu na szczęście siła w platformie Intela jest nadal potężna. Dobrze, moi drodzy, nie będę Was zanudzał już tutaj takimi technikaliami jak instalacja Windowsa. Jeżeli chcecie poznać, jak to zrobić, to karta w rogu ekranu, przygotowałem kiedyś dla Was odpowiedni materiał. Z mojej strony to było już na tyle. Linki do wszystkich nowych komponentów, jakie mam tutaj zamontowane teraz w platformie pod testy kart graficznych, znajdziecie w opisie tego materiału. Z mojej strony to było na tyle. Mówił Chemik. Do zobaczenia, do usłyszenia.